Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Dzisiaj nagrywam filmik z informacją dla Was, że na suma płaskopyskiego niestety będę musiał troszeczkę jeszcze poczekać. Dzwoniła dzisiaj do mnie bardzo miła pani z Kolcobrzucha z informacją, że niestety na ten moment nie posiadają tej ryby, a węgorki ogniste tylko w dużych rozmiarach, a co za tym idzie? Cena zdecydowanie wyższa. Tak więc podziękowałem. Zapytałem, kiedy mogę się spodziewać. Pani nie potrafiła odpowiedzieć, czy to będzie za dzień, dwa, tydzień. Kiedy dostaną po prostu kolejną dostawę. Aktualne ryby, o których mnie zapewniali pisemnie, że mają, są na kwarantannie, są chyba w słabej kondycji i dlatego mi ich nie sprzedają. Nie wiem, nie chce mi się wnikać. Spytałem, czy mam po prostu anulować aukcję, czy znaczy aukcję, no ten, ten zakup. Pani zapewniała, że będą mieli na pewno te rybki, tylko nie wie niestety kiedy. No to dogadałem się z nią tak, że po prostu jeśli znajdę gdzieś innego suma płaskopyskiego, no to, to kupię w innym źródle, dam im znać i anuluję wtedy zakup. A jeśli do tego czasu nie uda mi się, <clears throat> przepraszam, <clears throat> zlokalizować i zakupić jego wymarzonego suma, no to będę niestety czekać nadal na kolcobrzucha. Dlatego pytanie do Was, czy nie wiecie kto, gdzie, jak i dlaczego ma takiego okaza na sprzedaż? Nie za miliony, no bo nie mam zamiaru dać za nią dwieście złotych. Jest takich dwie chyba znalazłem oferty na O L X-ie. <clears throat> Kurde, coś mi wskoczyło do gardła. Na O L X-ie są dwie oferty chyba w tym momencie. Suma płaskopyskiego po dwieście złotych. Jedna gdzieś w Krakowie, druga gdzieś w pizdu daleko, nie wiem. No ale dwieście złotych nie dam za, za sumę około dwudziestu centymetrów. Ale jak ktoś z Was ma cynk lub chce się sam pozbyć typowo suma płaskopyskiego, ja go chętnie kupię w cenie do stówki. No bo więcej nie dam, bo po prostu no jak tak to wolę poczekać i kupić za trzydzieści złotych w kolcobrzuchu. Tak więc jak ktoś gdzieś coś wie, to bym prosił o kontakt. Albo się zgadamy mailowo, albo przez Facebooka. A na razie możecie mi dać tylko znać w samych komentarzach, to później, później się dogadamy co i jak, nie?
Dodatkowo zapodałem sobie już na sezon wędkarski, bo za niedługo chyba się zacznie, pogoda coraz bardziej zacna się robi. Mm, białego robaka, czerwonego robaka, pinkę kolorową, e, jakieś glizdy i ochotkę haczykową. Mam je tu i przy okazji stwierdziłem, że pokarmię tym tak samo swoje rybki. Już miałem wcześniej próbę. Karmiłem yy, swoje okazy. Wszystko jedzą jak szalone. Dla nich chyba będzie lepsza, lepszy biały i czerwony robak, bo jest większych rozmiarów niż pinka na przykład. I sobie szamają. Jedzą robale. Niech rosną. Nawet arowana zbiera z tafli. Z tafli wody. Teraz chyba odpłynęła, nie? Jest. Chyba lubią te robaczki. To są larwy much w ogóle, nie? Więc jak ktoś tam nie wędkuje, to pewnie nie wie. No i żreją tak samo. Tak samo te larwy. Więc można karmić te ryby naprawdę na wiele sposobów. A tak a propos do sezonu wędkarskiego, to już się kurczę doczekać nie mogę. Tak mi się tęskni, że, że już bym poszedł, ale niestety u mnie jeszcze na nerce zalew nerka najbliżej, który jest mnie, jeszcze jest niedostępny. Do połowy muszę jakieś tam zebranie zrobić, nie wiem. No i no i nie da się, kurcza, zapodałem robalami, myślałem, że już w tym tygodniu zacznę wędkować. No tu niestety muszę przełożyć to na kolejny okres. No ale co by się nie zmarnowało, moje rybki też sobie tym pojedzą. Nie mogę sobie poradzić, żeby otworzyć. Muszę sobie pomóc. Bo chcę sobie te dendrobeny. Czerwony robiak. Glizda tak zwana chyba. O, jaka fajna. Te glizdy to najczęściej gdzieś wykopuję sobie. O, jak ładnie porwała. Kawał glizdy. Na to można złapać fajnego karpia albo coś innego. No tak to się cieszą z tego moje rybki. Pawie oka zjadła. I tak się bawię, i tak sobie karmię. Jeszcze raz apeluję, jeśli ktoś wie coś na temat suma płaskopyskiego w rozsądnych pieniądzach, najlepiej z okolicy Wolbromia, czyli województwo małopolskie, Kraków, bo tam jeszcze mogę dojechać, a jak nie, to z wysyłką bardzo chętnie taki okupię.
A jak nie, no to jestem zmuszony czekać. Jak tak będę czekać, czekać, te ryby będą rosnąć. Tak wpuszczę takiego około dziesięć centymetrów, no to on zostanie zjedzony. A tego bym nie chciał. Coś mi nie, nie po drodze z tym sumem, no ale cóż. No i tak to jest. Nie przedłużając, życzę wszystkiego dobrego, dzięki za uwagę i do następnego piątka, cześć.